Dzień dobry, moje nazwisko Artur Szczęśniak. Przekażę Wam instruktaż podstawowy z zakresu potrawy z kaczki. Będzie to pierś z kaczki z orzechami. Mam nadzieję, że po dzisiejszych zajęciach dowiecie się, w jaki sposób taką kaczkę podać, na różne sposoby, nie sposób tradycyjny. Abyśmy mogli zacząć zajęcia, też powtórzymy sobie wady i zalety mięsa drobiowego, czyli nie tylko kurczaków, ale także kaczek, gęsi, indyka, tak? Żeby było jasne. Do wykonania naszego zadania pamiętamy, żeby się przygotować, czyli przygotowujemy stanowisko pracy zgodnie z systemem HACCP, który obowiązuje w naszej pracowni. Przygotowujemy sobie deski, tak? Czyli tak zwany mise en place, czyli stanowisko pracy kucharza, noże i wszelkie produkty. Mamy produkty przygotowane wcześniej po obróbce wstępnej, pierś kurczaka, orzechy i przyprawy. Do przygotowania potrawy użyjemy, tak już mówiłem, piersi z kaczki. Abyśmy mogli cokolwiek powiedzieć o tym pięknym ptactwie, kto powie, jaki kolor mięsa ma kaczka?
Ciemny.
Ciemny.
Ciemny czerwony.
A jaki kolor ma kurczak?
Jasny.
Jasny.
To o czym to świadczy?
Dużo krwi.
Czy na pewno?
Że do kaczki pijemy czerwone wino, a do kurczaka białe.
Tak, a do drobiu białe.
Dobrze. Na pewno?
Na pewno.
Słuchajcie, powiedzcie mi, jeżeli chodzi o zalety, jaką zalety ma kurczak, a jakie zalety ma kaczka?
Kaczka
Kaczka może pofrunąć.
Jest jaka?
A kurczak nie.
Tłusta, dobrze, tłusta jest. Co jeszcze?
Kaczka fruwa. Fruwa. Kurczak nie.
No ale jeżeli nie obetniemy kurczakom skrzydeł, to też pofruną.
Biega. Ja nie kurczak fruwa gdzie tam?
Nie uczymy się o rolnictwie, tylko gastronomicznie, tak? Czyli patrzymy, jakie są wady kurczaka i zalety.
Ale ścieżkę między przedmiotową.
A słuchajcie, powiedzcie mi, jeżeli chodzi o grubość skóry w kaczce i...
Jest gruba.
Gruba jest w kaczce.
Dobrze, czyli tak, tu widzicie, ja próbuję ściągnąć tą skórę z piersi.
To się nie
Tak. Zacznijmy, że ona jest wcześniej była kaczka oczyszczona, nie ma żadnych tam pozostałości na skórze. No ale żeby nasza potrawa była bardziej delikatna, ściągniemy tą skórę z kaczki. Dobrze, a powiedzcie mi, czy z kurczaka ściągamy skórę, czy nie?
To zależy do czego.
No do podstawowych potraw, na przykład faszerowanych.
Nie.
A podajcie przykład takiej potrawy.
Kaczka nadziewana jabłkiem.
No ale mówimy o kurczaku teraz, tak?
To kurwa nadziewana.
Ale Nadziewanej.
Galantyna.
Udka skrzydełka
Galantyna.
Galantyna.
Dobrze. A jeżeli chodzi o nasze wady, powiedzcie mi, czy kurczak może być poddawany obróbce takiej jak parzenie? Czy możemy kurczaka poddawać parzeniu?
Jak pióra ściągamy.
ściąga.
No ale to po obróbce, tak? Ale jeżeli chodzi o już taką obróbkę technologiczną, gastronomiczną, czy możemy poddać mięso parzeniu i wtedy będzie ono adekwatne do spożycia?
Nie.
Dlaczego?
Bo salmonella.
Dobrze, co jeszcze? A kaczkę?
A kaczkę, nie,
Można czy nie można? No nie można, drób nie można spożywać w postaci surowej, a wiemy, że parzenie nie będzie adekwatną obróbką termiczną, aby pozbyć się tak, aby mięso, że tak powiem, nam się ścięło. Mamy skórę oddzieloną od kaczki, ponieważ tak jak Wam powtarzałem, nawet w kuchni indyjskiej ściągamy skórę z kurczaków, bo skóra jakby nie daje walorów takich estetycznych, a tym bardziej odżywczych. Dlatego ja też ściągnąłem z kaczki. Przygotowujemy sobie najpierw orzechy, bo kaczka jest orzechami. Orzechy są wcześniej nam posiekane, tak? Posiekaliśmy sobie je, żeśmy oczywiście przebrali te orzechy. Dlaczego ja je troszkę podprażę? Dla walorów sensorycznych, smakowych, tak?
Smakowy.
Wiemy, że wtedy będzie nasza kaczka będzie ładniej pachniała w środku i wtedy ten walor będzie lepszy, nie?
Panie profesorze, a ja jadłem tatara z piersi gęsi.
Niedużo
A pan profesor powiedział, że nie można.
gęsi, tak? Raczej ja uważam, że nie powinno się jeść, ponieważ drób jest, jak koleżanka powiedziała, salmonellą, nie?
A my możemy sobie
Ale jeżeli jadłaś i nic ci nie było, to też drób był hodowlany i był bardzo smaczny, tak?
Bardzo smaczne. Bardzo smaczne.
A w jakiej temperaturze przebiega proces parzenia?
Proces smażenia w temperaturze przebiega 160-180.
Parzenia, parzenia.
Aha, prażenia, tak?
Parzenia.
No powiedzmy, że już nagrzała się nasza patelnia i mamy temperaturę A parzenia.
Parzenia! Nie parzenie, tak, w jakiej temperaturze parzymy?
Parzenia, no to jeżeli parzymy, no to temperatura 100 stopni to jest już wrzątek, czyli przypuszczamy, że 90, tak? Na logikę rzecz biorąc. Ale no, jeżeli dodamy ciśnienie, to możemy jeszcze temperaturę wyższą uzyskać, powyżej 100 stopni, nie?
Praca domowa to się.
Ale możecie przygotować pracę domową, moi drodzy, z zakresu temperatury parzenia, tak?
A w szczególności Kowalski.
Kowalski i koleżanka też pomoże, bo nie słucha, widzę, że nie interesuje. A potem będzie zadanie wymyślić finezyjne potrawy z kaczki, będzie problem. Mamy uprażone orzeszki już tutaj. Przygotowujemy sobie patelnię i teraz ja będę smażył na maśle sklarowanym, aby co podnieść?
Walory smakowe.
Dokładnie. A dlaczego tak na oleju tego nie robię? Kto powie?
No bo nie byłoby takie smaczne.
No niesmaczne, a to jest kaczka, czyli załóżmy, że ten produkt będzie krótko się smażył, tak?
Będzie tłuściejsza.
Wartości odżywcze będą większe.
Oczywiście, tak. Ale też możemy podnieść wartości odżywcze kiedy? Kiedy po usmażeniu dodamy surowego masła, tak?
No masło dodamy surowe.
Dobrze, to lecimy do masła.
2 minuty.
I teraz tak, mamy pierś z kaczki i w jaki sposób musimy ją nafaszerować. No ona jest bardzo cieniutka, malutka, więc tutaj, że powiem, większego robimy sobie kieszeń z piersi tutaj, żeby nam to posłużyło do nafaszerowania tymi naszymi orzechami. Dobrze. Jak mamy, przyprawiamy sobie solą, pieprzem. Powiedzcie mi, czy można użyć na przykład do kaczki, tak często gospodynie domowe używają, wegety? Można czy nie można?
Nie można, Unia Europejska zabroniła.
W ogóle się nie używa.
Dokładnie, wegety się nie powinno używać, raz, że glutaminian sodu, tak? Który nam psuje całe walory sensoryczne i smakowe, a dwa, no to prawdziwy kucharz powinien wyeksponować potrawę, a nie tylko dodatek sztucznej przyprawy. To jest bardzo istotne. Mamy przygotowaną pierś kurczaka, orzeszki są już sprażone i nadziewamy sobie orzeszkami.
Minutka.
Tak. Aby pierś zamknąć, ja tutaj posłużę się wykałaczkami. Powiedzcie mi jeszcze, jakie wady byście określili, jeżeli chodzi o obróbkę termiczną przy potrawach zdrowych. Jakie wady? No.
Spalenie.
Jeszcze jakie są? Hmm? Ale jeżeli chodzi o mięso, mamy jakieś wady? Czy mięso robi nam mało wody, dużo wody?
Czyli będzie suche.
Tak, czyli generalnie łączymy to z tłuszczem, tak? Czyli jakiś tam boczek przekładamy, bo mięso wiadomo jest suche. Czyli to jest jakaś taka wada mięsa, czyli nie możemy go użyć.
Koniec.
No i smażymy na rozgrzanej patelni, na naszym masełku. W międzyczasie przygotowujemy talerz, żeby podać, tak? Była połowa, tak?
A panie profesorze,
Koniec? A miała być o połowie, proszę.
A mówiłam.
No dobra, to już
Mówiłam.
A panie profesorze, z czym będzie podawana?
dobrze. Proszę?
Z czym taką kaczkę będziemy podawać?
My ją tylko, że powiem, podamy, udekorujemy za pomocą pomarańczy, ale można ją podawać na przykład ze smażonymi elementami z ziemniaków, tak, z ziemniakami księżnej i tak dalej. Prawa, lewa, kaczka nam się smaży.
Co to są ziemniaki księżne?
Ugotowane z dodatkiem przypraw tak wyciśnięte i upieczone w piekarniku, takie bezy i podajemy. Kaczkę mamy pięknie usmażoną, także jest przyprawiona. I tak usmażoną kaczkę układamy tutaj na talerzu, podajemy konsumentowi.
I tyle, tak? Piękna kaczuszka i mamy z orzechami. Pamiętajcie, aby w domu sobie przypomnieć, aby w domu sobie poprzypominać o parzeniu i o tym, o przepisach BHP, jeżeli chodzi o produkcji potraw z zakresu drobiu.